W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
W piątek przed południem przy ulicy Za Bramką w jednym z mieszkań wybuchł pożar. Z budynku ewakuowano 21 osób. Zadymienie było widoczne od strony poddasza. Strażakom jednak udało się szybko opanować sytuację. 2 lata temu szpital dziecięcy z ulicy Krysiewicza przeprowadził się do nowej siedziby. Teraz nowy właściciel stare zabytkowe budynki zamieni w apartamenty. Pod budynkami wykopane zostaną podziemne parkingi, a dawny szpitalny dziedziniec pokryje zieleń. IMGW ostrzega przed silnymi opadami deszczu i wiatrem. Prognozowane opady w dniach 13 i 14 września w województwie wielkopolskim mają sięgnąć 20 mm. Z powodu intensywnych opadów do Wielkopolski wydano ostrzeżenie drugiego stopnia. Koncert dla ofiar pożaru przeniesiony. Wszystko przez zapowiedzianą ulewę. Wydarzenie miało się odbyć w sobotę 14 września na rynku Jeżyckim w pobliżu zniszczonej kamienicy. Ze względu na zapowiedź ulewy organizatorzy przełożyli koncert. Odbędzie się on 21 września o godzinie 15.